Co roku organizowaliśmy Wielką Noc telewizyjną. Mimo że zimy na północy Kanady były surowe, a życie trudne, pamiętam przede wszystkim społeczność, w której dorastałem. Mieszkałem z sześcioma innymi rodzinami. Wszystkie były imigrantami, ale to nie miało znaczenia. Kanada była naszym domem. W marcu zbieraliśmy się u nas na specjalnym programie. Mama przygotowywała przekąski, tata smażył steki, a dzieci bawiły się i grały w Pokemony. Program zaczynał się o północy, ale większość dzieci była już zmęczona, więc tylko dorośli go oglądali. Pamiętam, jak tata tłumaczył mi, że mimo nudy czasem trzeba robić ważne rzeczy. Z czasem rodziny się wyprowadziły, ale nasi rodzice nadal organizowali Wielką Noc telewizyjną, choć bez gości i zabawy. Atmosfera była smutna. Ostatni raz brałem w niej udział, gdy miałem szesnaście lat. Moje obserwacje tego wieczoru były niepokojące. Program, który oglądali, wydawał się dziwny, a mama zapewniła mnie, że to nic ważnego. To wspomnienie, choć niepozorne, pozostało dla mnie jednym z najcenniejszych. W tamtej chwili rodzice byli zwykłymi ludźmi, a nie tylko rodzicami. Po przeprowadzce do Edmonton na studia, rok później, nasi rodzice zginęli. To był wypadek na skuterze śnieżnym. Wpadli pod lód, a ich ciał nigdy nie odnaleziono. Musieliśmy urządzić pogrzeb z pustymi trumnami. Zajmowałem się Miją. Mieliśmy ubezpieczenie, ale zostaliśmy sami. Sprzedaliśmy dom, bo nie potrafiliśmy wrócić do Yellowknife. Próbowałem znaleźć naszych dawnych sąsiadów, ale bezskutecznie. Pewnego wieczoru po alkoholu poszedłem na spacer do naszej starej ulicy. Zastanawiałem się, jakby wyglądało życie, gdyby rodzice byli nadal z nami. Postanowiłem spróbować ponownie nawiązać kontakt z tą częścią mojego życia. Zacząłem szukać informacji o dziwnym kanale telewizyjnym, który pamiętałem. W końcu inżynierowie w pracy poradzili mi użyć starego telewizora i anteny satelitarnej. Wspólnie z Miją wynajęliśmy domek na weekend, by ponownie przeżyć Wielką Noc telewizyjną.
Po dotarciu na miejsce zainstalowałem sprzęt, ale grając i pijąc zapomniałem o telewizorze. Dopiero po pierwszej w nocy udało mi się złapać sygnał. Program, który się pojawił, to był dokument przyrodniczy. Śmiałem się, myśląc, że to tylko lokalna telewizja. Ale później po wielu drinkach narrator zaczął mówić o ćmach i ich roli w historii. Zacząłem się zastanawiać, o czym naprawdę mówił. Ekran stawał się coraz bardziej zamazany. Uderzyłem w bok telewizora, prawie wyciągając kabel anteny. Szybko go poprawiłem. Narrator wrócił, ale jego głos był przerywany. Mimo naszych największych starań tysiące wciąż znikają z naszych społeczności, gdy niestabilne rozłamy rosną z roku na rok, a nawet ci, którzy wracają, rzadko pozostają nienaruszeni. Ale z przyjaciółmi takimi jak Ćma Eon, nasi odważni. Ekran pokazał grupę uzbrojonych żołnierzy stojących przed wielkimi białymi drzwiami. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. Drzwi były okrągłe, podzielone na dwie półkule, ze złotymi uchwytami. Żołnierze rozstąpili się, gdy na ekran wkroczyła masywna sylwetka. Sygnał ledwo się utrzymywał. Ochotnicy, desperacko, umysł, ciało i dusza. Widziałem to już wcześniej. Program z nurkiem z mojego dzieciństwa. Postać miała jakieś dwa i pół metra wzrostu, z długimi ramionami sięgającymi za kolana, około ośmiu stóp. Ich skóra wyglądała jak pokryta czarnym, zastygłym klejem. Górowali nad uzbrojonymi strażnikami. Stracą siebie, ryzykując wszystko. Prawdziwi patrioci. Sygnał zanikł. Pokój wypełniło głośne bzyczenie statycznego szumu, a ja siedziałem przed ekranem jak żywy znak zapytania. Byłem pijany, zdezorientowany i przerażony. Tak jak w przypadku historii o prezydencie Gable. Ten program mówił o czymś, czego nigdy wcześniej nie słyszałem. Kontury ciemnej postaci rozmywały się w ekranowym śnieżeniu. Próbowałem przełączać kanały, szukać sygnału. Próbowałem wszystko, ale nie udało mi się go odzyskać. Przepadł, a ja byłem zbyt pijany, żeby coś więcej wymyślić. Wyłączyłem telewizor i usiadłem w ciemności, muskając palcami chropowatą powierzchnię drewnianej podłogi, gdy na parapecie przemknęła ćma. Następnego dnia obudziłem się z kacem. Zrezygnowaliśmy z łowienia pod lodem i ruszyliśmy po fast fooda. Weekend minął spokojnie, ale myśl o dziwnym programie nie dawała mi spokoju. Próbowałem wyjaśnić to Mii, ale nie rozumiała. W drodze do Edmonton sprawdziłem kilka artykułów o ćmach, ale nic nie znalazłem o ćmie Eon.
Rok później nocne oglądanie telewizji stało się moim hobby. Odkryłem, że program nadawany był tylko w pełni podczas księżyca dżownicy i tylko w jednym miejscu. Uznałem, że chodzi o pozycję Ziemi w stosunku do jakiegoś obcego obiektu. Mia nie była zainteresowana, więc postanowiłem spróbować sam. Przygotowałem mobilny zestaw z vanem i radiem, gotowy na nagrywanie wszystkiego. Pytanie, które nie dawało mi spokoju przez rok, to dlaczego ten program tak fascynował moich rodziców? Może to było powodem ich przeprowadzki na północ. Minął rok, a ja w końcu ruszyłem na północ. Po drodze przygotowałem wszystko. Zabrałem zapasy, audioksiążki i sprzęt do nagrywania. Do Yellowknife dotarłem późnym wieczorem, zmęczony, ale gotowy do działania. Następnego dnia po testach zacząłem szukać sygnału, jeżdżąc po mieście. Ludzie zaczęli się niepokoić, widząc mnie przejeżdżającego tą samą ulicą kilkakrotnie. Zjadłem porządną kolację w lokalnej restauracji. Wziąłem długi prysznic i wieczorem ruszyłem w drogę. Zatankowałem do pełna i ubrałem się na cebulkę. Zapowiadała się ciężka noc. Wiatr się nasilał i zamrażał czubek mojego nosa w chwili, gdy wyszedłem z auta. Pogoda była jedynym czynnikiem, którego nie mogłem przewidzieć. Nie miałem pojęcia, czy chmury nie zrujnują całej misji. Sprawdziłem podwójnie wszystkie baterie, w tym telefon i kamerkę GoPro. Byłem tak gotowy, jak tylko mogłem być. O dwudziestej trzeciej zaparkowałem na mojej starej ulicy, a cały sprzęt działał na pełnych obrotach. Nagrania były przygotowane. Planowałem krótki test. Przejechać powoli z zachodu na wschód, a potem z północy na południe, żeby sprawdzić, czy mogę śledzić sygnał. Może to pozwoliłoby mi określić, skąd pochodził. Do północy zostało kilka minut. Moja noga nerwowo podrygiwała, a usta miałem suche, mimo że chwilę wcześniej wypiłem całą puszkę napoju. To było to. Czułem w klatce piersiowej pulsujące napięcie, jakby czas nagle zwolnił. Było coś wyjątkowego w tej nocy. Mogłem to poczuć. Może w końcu znajdę odpowiedzi. Jeśli nie, nie wiedziałem, czy będę w stanie powtórzyć to za rok. To już i tak było tylko gigantycznym pożeraczem czasu. Elektronika zaczęła działać, a sygnał w końcu się pojawił. Oba ekrany przestały śnieżyć, a radio zaczęło odbierać tą samą audycję. Rozpocząłem test kierunkowy, zauważając, że sygnał przemieszczał się z południowego zachodu na północny wschód. Na ekranie pojawił się mężczyzna w studiu, prowadzący specjalną transmisję. Opowiadał o rosnącej liczbie zaginionych osób i katastrofalnej sytuacji w Stanach Zjednoczonych. Mówił o ewakuacjach, panice i apokalipsie, którą obserwowali.
Jego głos stawał się coraz bardziej dramatyczny, a obraz coraz gorszy. Transmisja zaczęła się zacinać, a ja musiałem utrzymać tempo, aby zachować sygnał. Mężczyzna mówił o zagładzie, braku nadziei i braku bezpiecznych miejsc. W końcu, w spazmach zaczynał płakać, a ekran prawie całkowicie się rozpadł. W samochodzie na tle szalejącej pogody musiałem utrzymać prędkość, by odbierać dźwięk. Wpadł w atak kaszlu, ale nikt nie wyłączył nagrania. Wciąż zerkał między kamerą a kimś z boku, lecz nikt nie przybył mu na pomoc. Kamera po prostu nagrywała dalej. Ćmy wylatywały z niego, a z nosa, ust i oczu zaczęła wyciekać czarna maź. Małe skrzydła trzepotały w studiu, gdy dławił się bólem. Jego stawy wyginały się w nienaturalnych kątach. Kolory nagrania wydawały się zmieniać, tworząc zjawy jego samego robiącego trzy rzeczy naraz w różnych spektrach. Wydłużone kończyny, złamana szczęka, palce wystające jak oczy ślimaka. Jego kości łamały się, wydłużały, zmieniały. Odwróciłem się na sekundę, by podgłośnić dźwięk, chcąc wyłapać coś w tle. Gdy znów spojrzałem na drogę, coś wpadło mi do oka. Coś małego i trzepoczącego. Nacisnąłem hamulec, a samochód z impetem wpadł na pokryte śniegiem drzewo przy drodze. Nagłe zatrzymanie rzuciło mnie do przodu. Cały sprzęt oderwał się i uderzył we mnie, gdy poduszka powietrzna eksplodowała, uderzając mnie w szyję. Przez kilka sekund jedynym dźwiękiem było zawodzenie dobiegające z jednego z długozasięgowego radia i cichy trzepot skrzydeł bijących o przednią szybę. Podniosłem wzrok i zobaczyłem ćmę usiłującą dotrzeć do reflektorów. Moja prawa ręka w panice sięgnęła po coś, aż natrafiłem na krawędź pasa bezpieczeństwa. Odpiąłem go i dotknąłem radia przenośnego. Chwyciłem je i wytoczyłem się z samochodu. Sygnał słabł. Z wnętrza auta dobywał się koszmarny charkot silnika. Nikt nie odchodzi, powiedział mężczyzna. Znajdziemy cię. Statyczne zakłócenia nasiliły się. Znajdziemy cię. Transmisja urwała się, przechodząc w powtarzający się sygnał, jakiś kod zapętlony w powtarzalnym wzorze. Jeden z akumulatorów mojego sprzętu nagraniowego miał zwarcie, a po kilku sekundach auto stanęło w płomieniach. Upuściłem radio, by wezwać pomoc, ale przypomniałem sobie, że telefon został na przednim siedzeniu, podłączony do ładowarki. Wszystko płonęło. Nie obchodził mnie samochód. Traciłem dowody. Traciłem wszystko. Na początku ledwo zauważyłem ćmę. Było ich dziesiątki, uciekające z pojazdu, ale nie odlatujące. Uwielbiały światło. Tańczyły wokół płomieni, rzucając ostre cienie jak odwrócone gwiazdy.
Musiałem odejść, znaleźć pomoc. Nie miałem pojęcia, gdzie jestem, po prostu jechałem i jechałem i jechałem. Ale była tylko jedna droga, więc nie mogłem być aż tak daleko. Gdy sygnał ustał, upuściłem radio na pobocze. Byłem sam na mrozie. Czułem, jak moje zęby szczękają, ale nie wiedziałem, czy to z zimna, czy z napięcia. Może z obu, może z żadnego. Nawet wtedy musiałem strzepywać ćmy z ubrania. Pojawiały się znikąd. Jedna z nich wypełzła z mojej czapki i przykleiła się skrzydłami do spoconej szyi. Czułem ich ruch. Słyszałem je wszędzie. I było ich coraz więcej. A potem wszystko ucichło. Nagle wiatr zawył głęboko, jakby flet zmienił się w tubę. Powietrze zafalowało, niemal przewracając mnie z nóg. Puls przyspieszający. W moich uszach pojawiło się ciśnienie, które co chwilę eksplodowało bólem, wędrując od szczęki do potylicy. Gdy ćmy zniknęły, odwróciłem się i nie byłem sam. Coś stało po drugiej stronie drogi. Było ciemno, ale nie odbijało światła płonącego samochodu. Widziałem jedynie jego zarys, pustkę, czarną dziurę w kształcie człowieka, wydłużonego, zdeformowanego człowieka. Myślałem, że jest daleko, ale to była iluzja. Było znacznie bliżej i miało prawie trzy metry wzrostu. Odwróciło się w moją stronę i ruszyło. Byłem przyzwyczajony do tego środowiska. Na szczęście ono nie było. Gdy ruszyło w moją stronę, zdałem sobie sprawę, że nie mam szans go wyprzedzić w otwartym terenie, więc skierowałem się do lasu. Lawirowałem między drzewami, podczas gdy śnieg po kolana próbował mnie zatrzymać. Ale wiedziałem, gdzie stawiać kroki, żeby nie zapaść się, jak omijać krzaki i suche młode pędy, jak się poruszać, trzymając głowę i środek ciężkości nisko. To, co się wydarzyło, było totalnym chaosem. Słyszałem, jak to coś się potyka i z trudem stawia kroki, przypominając zwierzęta na lodzie. Poruszało się bezładnie, ciągnąc się do przodu z desperacją, wyciągając ręce w moją stronę. Byłem szybszy. Biegałem po lasach od dziecka, ale nawet wtedy nie mogłem powstrzymać tej nawałnicy. Wpadłem na otwarte pole, które okazało się zamarzniętym jeziorem. Chmury się rozstąpiły, ukazując pełny księżyc. To coś stawiało kroki na lodzie, a wtedy usłyszałem głośne pęknięcie. Lód nie wytrzymał. Kiedy odzyskało równowagę, zaczęło przyspieszać, a ja musiałem biec, nie mając czasu na myślenie o tym, gdzie stawiam stopę. Biegłem przez długi czas. Nie wiedziałem, co się działo. Moje płuca paliły się od zimnego powietrza, a buty były pełne potu. Chłodny wiatr muskał moją wystawioną rękę. To coś doganiało mnie i w końcu skoczyło, rzucając na mnie cały swój ciężar. Lód nie wytrzymał i wpadliśmy do wody.
Na chwilę zapanowała cisza. Czułem chłód, jakbym tonął, jednocześnie nie wiedziałem, co robić. To była nieznana reakcja na zagrożenie. Coś, czego nie potrafiłem kontrolować. Czułem, że moje ciało przestaje walczyć, jakby wszystkie mechanizmy obronne zawiodły. Znalazłem się w wodzie, poruszając się tylko na chwilę, zanim coś poruszyło się pod spodem. Czułem, jak tonę. Pamiętam, jak w głowie pojawiła się myśl o moich rodzicach. Może wiedzieli, że coś takiego się wydarzy. Może zawsze spodziewali się tego końca, a ukrywali przed nami prawdę, byśmy poczuli ciepło ich obecności. W końcu ktoś mnie uratował. Wspomnienia są mętne. Widzę tylko zamrożone oczy, pękające usta, kiedy próbowałem mówić. Zostałem uratowany tamtej nocy. W szpitalu, gdy zacząłem analizować wzór w radiu, doszedłem do wniosku, że to była wiadomość z archiwum. Archiwum dziewięćdziesiąt trzy auta, mówiła. Myślę, że moi rodzice pochodzili stąd, z jakiegoś dziwnego miejsca. Może inne rodziny były stąd? To coś, o którym mówiono w audycji. Musiało znaleźć moich rodziców. Może zabrało ich tak, jak chciało zabrać mnie. Nie wiem, dlaczego przyszło po mnie. Może dlatego, że słuchałem za dużo. Może dlatego, że urodziłem się gdzieś indziej. Nigdy się nie dowiem. Kiedy moja siostra w końcu przyjechała do szpitala, nie zdecydowałem jeszcze, co jej powiedzieć, ale rzuciła się na mnie, płacząc na moim ramieniu. Czułem, że to nie był gniew ani rozczarowanie. To była po prostu ulga. Proszę, płakała. Proszę, skończ już. I wtedy podjąłem decyzję. Tak, zachrypiałem. Kończę. Minęło trochę czasu, odkąd to się stało i w pełni wyzdrowiałem. Przestałem słuchać, przestałem szukać odpowiedzi w gwiazdach. Piszę to tylko, by przypomnieć sobie, że to wszystko się wydarzyło, zanim na zawsze usunę moje konto. Nie potrzebujesz kontaktu z tymi geekami od A V. Skończyłem. Ale byłbym głupi, gdybym powiedział, że mnie to nie niepokoi. Z każdym trzepotem skrzydła ćmy przychodzi pytanie. Czy oni wciąż szukają, by zabrać mnie do domu?